Podinspektor Sławomir Masojć, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Legnicy. Z nieustalonych przyczyn autokar wiozący młodzież ze Szwecji złapał pobocze i stoczył się do rowu przy autostradzie. Autokarem podróżowało około dwadzieścia pięć osób. Jest to młodzież ze Szwecji w wieku piętnaście siedemnaście lat. Wiemy, że jechali oni na Słowenię. Pięć osób zostało hospitalizowanych. Jedna z tych osób zabrana została śmigłowcem. Najprawdopodobniej jest to kierowca autokaru, który ma największe, najbardziej ciężkie obrażenia. Pozostałe osoby trafiły do legnickiego szpitala, przewiezione zostały karetkami. W tej chwili policjanci organizują jakieś miejsce zastępcze, gdzie młodzież może poczekać na dalszy transport, no i oczywiście zabezpieczamy miejsce zdarzenia tak, aby nie doszło tu do kolejnego wypadku.
Czy wstępnie możemy coś mówić, nie wiem, prędkość, bo pogoda jest w miarę dobra, warunki pogodowe są dobre.
Nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć, dlaczego ten samochód, ten autobus wpadł do rowu. Z wstępnych ustaleń wynika, że kierowca był trzeźwy. Nie wiemy, jak długo jechał, także to będziemy wszystko ustalać.
Na miejscu są służby ratunkowe, jak długo mogą te utrudnienia potrwać, chociaż przelot w kierunku Wrocławia jest sprawny?
To jest drugi wypadek, który ma miejsce w tej chwili w okolicach Legnicy, w kierunku granicy niemieckiej. Nad ranem samochód ciężarowy, którego kierowca najprawdopodobniej zasnął, uderzył w słup. Musieliśmy zamknąć pas ruchu w kierunku Niemiec i ruch odbywa się przez Legnicę. Natomiast tutaj w tej chwili zabezpieczamy to miejsce do momentu wykonania wszystkich czynności procesowych. Dopiero wtedy autobus zostanie podniesiony. W tej chwili jesteśmy w kontakcie z władzami samorządowymi Legnickiego Pola, które organizują jakieś pomieszczenia dla tych osób i, i przejazd. No zobaczymy, jak to długo potrwa i jakie są możliwości, żeby im pomóc, żeby pojechały dalej.